Postanowiliśmy poruszyć dzisiaj jeden z takich ciekawszych tematów. Niedawno mieliśmy okazję oglądać w telewizji, w internecie wyścigi.
O, w telewizji, już nie przesadzaj, w telewizji.
No, w internecie, no.
W internecie głównie. Była dostępna cały czas transmisja online wyścigów TT na wyspie Man. Najbardziej prestiżowych, najstarszych, najniebezpieczniejszych wyścigów ulicznych na świecie.
I najniebezpieczniejszych.
Takie wyścigi są organizowane też w Irlandii, w Anglii mają się zacząć pojawiać, są u naszych sąsiadów w Czechach. W Chinach też są wyścigi uliczne.
Mhm.
Tam lecisz...
Makao.
Tak jest. Dosyć prestiżowe są te wyścigi. Zawodnicy TT, niektórzy też tam, chociażby Guy Martin pisał w swojej książce, że on też bierze w nich udział.
Mhm.
Wprawdzie nie zarabia na tym, ale ma darmowe wakacje i dostęp do masaży seksualnych. Naprawdę. <laughs> Także fajnie sobie tam polecieć. I tam też zapieprzają. Oni aż się ocierają o te bandy.
Tak, rzeczywiście tor jest bardzo wąski.
Jak lecą między tymi wieżowcami i zamykają ogromne miasto.
Mhm.
To jest ogromne miasto, zamykają na kilka dni. Więc da się to zorganizować. Więc dlaczego by nie w Polsce?
Postanowiliśmy zastanowić się nad tym i tak naprawdę chcielibyśmy, żebyście także wzięli udział w tej dyskusji pod naszym filmikiem. Czy tego typu inicjatywa miałaby w ogóle sens istnienia? Wydaje mi się, że tego typu inicjatywa jak najbardziej mogłaby zaistnieć. Szczególnie teraz, kiedy mamy bardzo dobre drogi, obrzeża miast jak najbardziej mogłyby być przygotowane na tego typu inicjatywy.
Przecież powiem Ci, że na przykład Warszawa ma fajnie rozbudowaną teraz tych sieć esek, autostrad wokół, nie? Tam też można by troszkę pozapieprzać.
Ale wiesz co, tylko taki wyścig byłby po prostu najnormalniej w świecie nudny, bo to by był przejazd z prędkością tam 300, z maksymalną prędkością motocykl wyścigowy tą prędkość osiąga także w chwilę, więc po prostu to byłaby nuda.
Za szybko. Czyli jednak musiałyby być te wąskie zakręty, tak, jakieś tam
Tak, nawet sztuczne zwalniacze, czyli takie jakieś <clears throat> leżące po...
<laughs> leżący policjant. I zahamuje, <laughs> i tu, ale to by było dobre, nie?
<laughs>
Tego nawet na Man nie ma, nie? Także...
Nie ma, ale hit na cały świat.
Ale u nas się nie dałoby tak inaczej, bo u nas wszędzie co skrzyżowanie, kurde, co chwilę wjeżdżasz w jakieś tam mniejsze uliczki, co chwilę są te policjanty.
Eksportowy.
Pół biedy, nie? Jak on jest zaznaczony kolorem.
No.
Ale już dwa razy się przepierdoliłem tak, że <laughs> nic nie widziałem.
Ja samochodem kiedyś tak normalnie mało co przedniego zderzaka nie walnąłem.
Nie, ja motocyklem, to było tak, hamowanie, mówię, a chuj, i się podniosłem tak, żeby jaja, wiesz, nie przywaliły, żeby mi się po prostu nie wgniótł ten, nie błotnik, tylko...
No. Myślałem, że stanika nie założyłeś i po prostu nie chciałeś, wiesz. <laughs>
Ty musisz zakładać stanik na jaja?
Stanik na jaja, no, bo takie wielkie, że normalnie w gaciach się nie mieszczą.
Nie wiem, czy wiesz, ale w ogóle była inicjatywa stworzenia toru wyścigowego dla Formuły pierwszej. To wtedy, kiedy był ten moda na Roberta Kubicę.
I niedługo może wrócić, bo Robert Kubica wraca do ścigania się, więc mam nadzieję, że to się znowu połączy.
Też mam taką nadzieję. Natomiast pamiętam, że wtedy była bardzo duża inicjatywa, mocno pompowały to media i to była taka inicjatywa, która mówiła o zrobieniu ulicznego toru wyścigowego w Warszawie. Nawet Wrocław bardzo mocno się o to starał i mamy teraz tą imprezę, którą to się nazywa Orlen coś tam, Verva Street Race.
Verva chyba. Organizowaną przez Orlen i to też jest w Warszawie, też zamykają część.
I także, tak, zamykają część Warszawy. Tak więc teoretycznie infrastruktura już istnieje, wystarczy tylko zmienić samochody na motocykle, no i odpowiednio zabezpieczyć imprezę, bo upadek jednak jest bardziej możliwy podczas motocykli.
W sumie tak, odbywają się rajdy samochodowe od wielu lat.
Odbywają się.
W Polsce to było dosyć popularne, teraz troszkę mniej, wtedy chyba trochę bardziej.
Tak.
Więc czemu nie motocykle? Chociaż mi się wydaje, że wiesz co by było głównym problemem? Nie to, że zamknięcie miasta, że się trochę ludzie powkurwiają, bo umówmy się, są rowery, tak, są biegi, też się zamyka pół miasta.
Pamiętaj o tym, że są imprezy, na przykład w Zielonej Górze jest organizowane winobranie, kiedy teoretycznie pół miasta jest niedostępne, czy tam lekko zamknięte przez praktycznie 2 tygodnie, 10 dni.
Ale wiesz co by był problemem? Problemem byliby ludzie. W Polsce ludzie nie lubią motocykli.
Dlaczego? Myślę, że kultura i obycie z motocyklami mamy coraz większe. Myślę, że coraz więcej ludzi akceptuje motocykle, toleruje. Zwróć uwagę nawet jak jedziesz po ulicy motocyklem, to ile samochodów zjeżdża ci z drogi. Nie wiem, czy to przez mój styl jazdy, ale w moim przypadku większość.
Ja myślę, że się ratują po prostu, jak ty jedziesz i oni spierdalają na pobocze, ratując własne życie, wiesz. Fakt faktem, czasem się to zauważa, ale jeszcze nie tak bardzo. Znaczy, nawet mi nie chodzi o zjeżdżanie, bo faktycznie na przykład niedawno jeździłem Harley'em, to zjeżdżali mi na boki, nie? Dosłownie.
Tak, i jeszcze machają i się cieszą.
No, a bo jechałem Harley'em, ale jechałbym tym, to by mi zajeżdżali drogę, nie? Tak też mi się zdarzało, nie? Nawet miałem taką sytuację, że ktoś specjalnie widział, grupa osób jechała samochodem, widziała, że motocykl idzie za nimi, otworzyli szyberdach i wyrzucali śmieci.
No, to jakieś chamy.
No, takie rzeczy też się zdarzają,
Ale wiesz co, świnia trafi się wszędzie, no nie oszukujmy się.
ale mi się wydaje, tak, oczywiście jak najbardziej, nie? Ale mi się wydaje, że mimo wszystko w Polsce jest duży hejt na motocykle. Jest nas coraz więcej motocyklistów, ale tacy zwykli ludzie, jak widzą kolesia na ścigaczu, chociażby twojego kolegę, który ma tą R6, tak?
Mhm.
Mega spokojny koleś, tak?
Bardzo.
Jeździ bardzo spokojnie. Zobaczy go ktoś, kurwa, na przejściu dla pieszych, będzie myślał, że dawca.
Tak, no pierwsze, no jest takie skojarzenie, że to dawca, no tak jak Polak ksenofob, no albo Polak rasista. Naprawdę, no my jednak rzucamy się stereotypów, trzymamy się stereotypów, ale myślę, że
Ja chciałbym, żeby była taka dyskusja, żeby wrzucili do mediów coś takiego, że będą organizować takie wyścigi. I chciałbym zobaczyć reakcję ludzi.
Nie motocyklistów.
Jak tylko na przykład moja mama dowie się, że jadę na tor, to za każdym razem dostaję SMS-a, synku, ostrożnie.
<laughs> A później Radek wysyła jej zdjęcia z toru.
No. Ale to jest normalne, oczywiście to jest normalne. U nas jest silnie ugruntowiony taki symbol rodziny, tego, że się jedni o drugich martwią i tak dalej. My po prostu jesteśmy takimi ludźmi. No śmierć kogoś, kogo znamy, robi na nas ogromne wrażenie. No jednak nadal jest to temat takich nagłówkowy. Kolejny motocyklista zginął, kolejny to. Jest bardzo dobry, medialny, to jest woda na młyn dla mediów.
No to jest straszne, nie?
I myślę, że to jest najgorszą rzeczą, którą można zrobić, to właśnie media robią nam po prostu taką kiepską przysługę, nam motocyklistom. Motocykliści bardzo rzadko są sprawcami, po takich bezpośrednimi sprawcami wypadków.
Bezpośrednimi. Bo pośrednimi niestety są, no nie oszukujmy się, prędkość potrafi zrobić swoje, ja wiem, że nie każdy tak jeździ. Ale często się zdarza, że przekraczamy tą prędkość, tak?
Dokładnie.
Jest czym.
No ale zobacz, czy to nie jest jeden z kolejnych powodów, dla których warto zorganizować taką imprezę? Mamy tory, które powstają co sekundę.
Myślę, że tak. Chociaż wiesz co, mówią, że niektórzy ludzie są tacy, że nawet jakby im wybudowali tor pod nosem, ale trzeba by zapłacić tam ileś 10 zł za wjazd, to nie pojadą pościgać się na jakiejś tam drodze publicznej.
No.
Bo im się nie chce płacić i jeżdżą w sandałkach, ale zapierdalają.
No tak, no ale to jest głupota, no tutaj już na to nie mamy wpływu.
Nie da się dogodzić wszystkim, nie da się wszystkich uratować, to jest prawda.
Niestety. Niestety. Czekamy na wasze opinie, bo temat wart rozpatrzenia. Może mamy kogoś wśród naszych widzów, kogoś, kto się w ogóle zajmuje i jest w stanie dojścia do jakiejś władzy, z którą można rozmawiać, i kogoś, kto może po prostu tego typu inicjatywę propagować.
Dojścia do władzy jakiejś, która...
Myślę, że to
Myślę, że festiwal motocyklowy w Polsce jak najbardziej by się przydał.
jak najbardziej, to oczywiście.
Bo oprócz targów i zlotów, które tam po prostu przychodzisz, pijesz piwo, tak, słuchasz koncertów i tyle, nie ma jakiejś akcji.
Zlotów. Wiesz co ci powiem, że tak naprawdę jeszcze wydaje mi się, że sytuacja u nas polityczna będzie sprzyjała tego typu rozwiązaniom, ponieważ akurat teraz mamy tą grupę wyszehradzką państw, no i zwróć uwagę, no, że w Czechach, na Słowacji, na Węgrzech sporty motocyklowe są bardzo mocno rozwinięte. Oni mają tych torów więcej niż my. Więc myślę, że to nawet w dzisiejszych czasach byłoby po prostu dotrzymanie kroku akurat w tej dziedzinie naszym sąsiadom, z którymi teraz akurat mamy najlepsze stosunki w regionie.
Bo i samochody się rozwijają, i drift się rozwija, tak? A motocykle stoją.
Motocykle się rozwijają. Powiem ci, że na przestrzeni tam 4 lat, jak zacząłem jeździć po torach wyścigowych, to kiedyś było mniej ludzi. Dzisiaj jest dwukrotnie więcej. Ostatnio na Mistrzostwach Polski to powiem ci, że mieliśmy problemy z zaparkowaniem. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Sporty się rozwijają. Natomiast myślę, że ciąży nad nimi pewnego rodzaju jakaś klątwa albo niechęć. I to jest największy problem. Powinniśmy się skupiać na tym, żeby uświadamiać ludzi, że motocykle są fajnymi zabawkami, natomiast także przeznaczonymi nie dla każdego debila, a tylko dla ludzi, którzy są w stanie Przewidzieć konsekwencje. No i to wszystko.
Z całą pewnością. Czekamy także na wasze reakcje, dajcie nam znać, co wy sądzicie o tym temacie.